Na wstępie życzę każdemu wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Przepraszam, że nie było mnie tak długo, ale byłam chore i nie miałam siły nagrywać. Teraz przejdźmy do oglądania, zapraszam.
Nareszcie mam chwilę spokoju. Co ty tu robisz, ty algorytmie niewypierwiastkowany?
Nie umiesz wyzwać do tego, wiesz, która jest godzina, czy nie zdajesz sobie z tego sprawy? Jutro masz szkołę, debilu.
Okej, idź se, Tatiana, denerwujesz mnie już.
Ranek, dokładnie 6:34.
Boziu, jaka ja jestem zmęczona, jeszcze ciekawe, co Teresa wymyśli dziś, żeby uprzykrzyć życie tej wiedźmie.
Czemu idziesz siedzisz szkoli?
A która godzina?
Za 27, dokładnie 6:40.
A czemu ty mnie budzisz, a nie Tatiana?
Tatiana wyjechała, pojechała do twojej mamy i babci.
Tak, nareszcie.
7:10.
Dobra, jak pójdę przez las, będzie szybciej, nie będę musiała czekać na autobus i się przejdę, co może pójść nie tak. Czy ja chodzę w kółko? Nie no, chyba nie. Dobra, idziemy. Co to za typ tam?
Nie typ, tylko pan, dziewczynko.
Wie pan co, może ja już pójdę. Jezu, jak mi się nie chce tu siedzieć. Mi też, ale damy radę. A jak nie? Jeszcze kilka godzin i będzie okej.
213 769 666 godzin później.
Dobra, idę przez park, albo wiem, pójdę przez las. Okej, idę przez las. Ty, a jak tu będzie ten typ, co był tu rano, mogłam iść z Teresą. Boję się trochę. Dobra, idę. Jezu, nareszcie jestem przy swoim domu.
Już w domu Kai.
Nareszcie dom. Pierwszy raz jestem w pokoju Tatiany. Boziu, jak tu dziwno. Ja może wyjdę stamtąd, będzie lepiej.
Dlaczego? Bylas. W pokoju Tatiana.
Ja tak jakoś, a co?
Attack. Pytam.
Hej kochani, małe ogłoszenia parafialne, mniej więcej jedna kropka. Mam nadzieję, że podoba wam się taki format filmów i że będziecie chcieli takich więcej. Drugie, mam zamiar zrobić Q&A, więc możecie zadawać pytania w komentarzach, a ja na nie odpowiem. To wszystko, miłego dnia, wieczoru, papa.